Mieliśmy go zwiedzić, ale nie poszliśmy. Byliśmy na
Przepraszamy, nie możesz pozostawić wiadomości.
No teraz to musi Seba zadzwonić, nie? Dobra, dzwoni Seba, daje swoją wypowiedź. I tyle na dzisiaj. To czekamy na Sebę.
Muzeum Ferma.
Nie, dobra, tylko niech się wypowie.
Gdzieś są samoloty.
Tylko niech się wypowie, jeżeli chcecie, nie?
Na lotnisku.
Bo ja powiem wam tak, te hejty teraz, które lecą, prowokacja to... Ty, cześć Seba, słuchaj, powiem na początek, nie, że nie odbieram, bo ja tam nadal dochodzę do siebie po tym wszystkim, nie? Też powinien zrozumieć.
No ja cię rozumiem, stary,
Ja nawet, słuchaj Seba, ja nawet nie czytałem wiadomości od mojej cioci i nikogo nie czytam na Facebooku, nawet nie wyświetlam, teraz Facebooka wylogowałem, nie? To wszystko teraz opowiadam o tych papierach. Ty, no teraz nie wiem, chciałbyś na streamie pogadać, czy teraz powiedzieć coś i tyle, nie? Ja to posłucham i potem sobie pomyślę w głowie, nie? Bo to teraz...
no po pierwsze to cię chciałem przeprosić, też odjebałem, wiem o tym, do petardy się na komendzie przyznałem, to ja powiedziałem, że ja puściłem, mówię, żeby tam Łukasza nie karali tam za te głupie i w ogóle.
No, dziękuję. O! O, to nie wiedziałem, to fajnie.
No, zjebałem stary trochę, no bez kitu, wiesz, jak to było. Presja, widzowie też pisali petardy, pójdź, dawaj, dymy. No kurwa, stary, no nie wiem.
Ale nie na podwórko, jak tam siedzieli, kurwa, wszyscy. Jak tam siedzieli, kurwa, wszyscy.
No ja wiem, to my się spotkamy i pogadamy, nie wiem, będę chciał się ze mną zobaczyć, to pisz mi, bo będę do ciebie przyjdę zawsze.
Jo, ja mówię ci, ja bo... Tu nie chodzi o to teraz, że mam mega focha, no mam focha, wiadomo, nie?
No.
Muszę to wszystko przemyśleć, ja nawet z ciocią nawet nie rozmawiam, z kuzynkami, z widzami, z nikim nie piszę, nie?
No ja cię rozumiem, nie?
Tylko zaraz idę do Agnieszki, wyłączam streama, bo chciałem wypowiedzieć się. Jak ja na początku nawet ryczałem, nie?
Ja powiem tak, stary, jak mnie nie chcesz, okej, ja no też nie będę przepraszał, błagał, nie?
No.
Wiadomo, ja żałuję, poniosę karę, kurwa, jajkami ci nie będę rzucał, jak kto inny, bo ja nie jestem taki, no.
No to na pewno, nie? No chyba się nie będziesz psił, nie ma za co, nie? Ja to sobie przemyślę wszystko i się zgadamy.
No toż kurwa, no co ty, no, spoko.
No, to przeprosiłeś najważniejsze, to fajnie. Teraz mówię, muszę do siebie dojść.
No
To chodź najważniejsze, to fajnie. Teraz mówię, muszę do siebie dojść. To chodź, żeby widzowie wiedzieli, że przeprosiłeś, się cieszę.
ja cię czaję, nie?
Dobra, Seba, to się trzymaj, nie? Ja też zaraz kończę.
No, dobra.
Cześć.
To trzymaj się, Daniel, bez kitu.
Dobra, cześć. No widzicie, no nie wiedziałem, że Seba się przyznał za te petardy. No fajnie, niech Łukasz obroni, bo to o Łukasza najbardziej chodzi, że Łukasz to jest pokrzywdzony. Mnie tam mogą bić, mam wyjebany, nie? Dobra, no była rozmowa, wy tam oceniajcie, ja tam muszę sam sobie to wszystko przemyśleć. Dobra, dziękuję, lecimy dalej. Była rozmowa, nie? Macie tego, cebola! A nie, Tiesto. Cebol będzie później.